Witam Was wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku Opowieści Kryminalnych. Dzisiaj opowiem Wam o wydarzeniach z roku dwa tysiące czternastego, które miały miejsce w mieście Plano. Zapraszam do wysłuchania historii Christiny Morris. Dzisiaj przeniesiemy się do miasta Plano w stanie Teksas, gdzie urodziła się i mieszkała przez większą część swojego życia Christina Morris. Przez większą część swojego życia, ponieważ w czasie, kiedy doszło do wydarzeń, o których będę dzisiaj opowiadać, mieszkała w Fort Worth, mieście oddalonym od Plano o godzinę jazdy samochodem. Mieszkała tam razem ze swoim chłopakiem Hunterem, ale w Plano w dalszym ciągu mieszkał jej ojciec ze swoją nową rodziną. Jej rodzice rozwiedli się, kiedy była dzieckiem i każde z nich znalazło sobie nowego partnera. Mama Christiny mieszkała w zupełnie innym mieście, ale w Plano w dalszym ciągu mieszkał jej ojciec i dwudziestotrzylatka pojawiała się tam od czasu do czasu, aby go odwiedzić. I podobnie było pod koniec sierpnia dwa tysiące czternastego roku. Christina i Hunter postanowili spędzić czas ze swoimi znajomymi, z tym, że nie były to plany na wspólne spędzenie wieczoru. Hunter chciał się spotkać ze znajomymi w Dallas, natomiast Christina chciała pojechać do Plano, gdzie w dalszym ciągu mieszkali jej znajomi. Będą mogli spędzić razem wieczór i powspominać stare czasy. Kiedy dwudziestego dziewiątego sierpnia około dwudziestej pierwszej Christina pojawiła się w mieszkaniu swojej przyjaciółki Pauliny, oprócz nich było już tam troje innych znajomych, a po chwili do tej grupy dołączyła jeszcze trójka kolejnych. Za wyjątkiem jednej osoby wszyscy znali się ze szkoły średniej. Christina wraz ze znajomymi spędziła kilka chwil w mieszkaniu Pauliny, gdzie wypili kilka drinków, po czym postanowili przenieść się do jakiegoś baru. Zanim jednak to zrobili, osoby, które kierowały, musiały przeparkować swoje samochody. W budynku, w którym mieszkała Paulina, znajdował się parking, ale ponieważ można tam było parkować maksymalnie do godziny, musieli zmienić lokalizację. Zdecydowali się na pozostawienie samochodów na parkingu niedaleko baru, do którego chcieli wyjść. I Christina była jedną z tych osób. Wsiadła do swojej srebrnej Toyoty Celiki i pojechała w kierunku parkingu wraz z innymi osobami. Ale pomimo tego, że wcześniej wszyscy razem omówili, gdzie wychodzą, w jakiś sposób grupa ta rozdzieliła się na dwie mniejsze i jedni znaleźli się w jednym barze, a pozostali w drugim. Dopiero około godziny dwudziestej trzeciej wszyscy znaleźli się w tym samym lokalu. Spędzili tam miło czas, wspominając liceum, jak również rozmawiając o sprawach bieżących. Oczywiście cały czas popijali drinki, więc kiedy o godzinie drugiej musieli opuścić bar, ponieważ lokal już zamykano, większość z tej grupy była już trochę pijana.
Po wyjściu z baru kilka z tych osób zdecydowało się wrócić już do domu, ale Christina i jeszcze trzy inne osoby postanowiły wrócić do mieszkania Pauliny i tam imprezować jeszcze przez jakiś czas. Zanim jednak tam dotarli, pojechali kupić coś do jedzenia i dopiero wtedy udali się do jej mieszkania. Christina przez większość czasu pisała wiadomości do swojego chłopaka. Chciała, aby przyjechał po nią i zabrał ją do domu. Nie czuła się najgorzej, wcześniej piła alkohol, ale było to zaraz na początku spotkania i wydawało się, że spokojnie mogłaby kierować samochodem. Ale z jakiegoś powodu miała wrażenie, że lepiej będzie, jeżeli to Hunter po nią przyjedzie. Tylko że on nie miał zamiaru tego zrobić. Jego odmowa sprawiła, że Christina całkowicie straciła humor. To miał być miło spędzony wieczór, a Hunter wszystko zepsuł. Wszyscy widzieli, że zrobiła się smutna i od czasu do czasu zalewała się łzami. Starali się ją pocieszyć, ale nic nie pomagało. Ona sama próbowała się skontaktować ze swoim chłopakiem kilkakrotnie. Wysyłała mu wiele wiadomości, ale Hunter przestał na nie odpisywać. Christina była już tak zła na niego, z jednej strony za to, że nie chciał po nią przyjechać, a z drugiej strony, ponieważ tak ją ignorował, że nawet w jednym z es em esów napisała, że właśnie stracił najlepszą rzecz, jaka mu się przytrafiła. Po kilkunastu minutach trochę zmieniła ton wypowiedzi i napisała, że nie jest już na niego zła i że bardzo chciałaby się w tamtym momencie znaleźć w ich domu w Fort Worth. Poinformowała go również, że bateria w jej telefonie niedługo się rozładuje i że już jedzie taksówką do domu. Chociaż to ostatnie nie było prawdą, ponieważ Christina postanowiła wrócić do domu swoim samochodem. Nikt z jej znajomych nie czuł się na siłach, aby wybrać się w godzinną podróż do miasta, w którym mieszkała, aby ją tam zawieźć. Dlatego też wszyscy radzili jej, aby spędziła tę noc w mieszkaniu Pauliny. Christina nawet przez jakiś czas rozważała taką możliwość, ale ostatecznie postanowiła wrócić do Huntera. Jeden z chłopaków, którzy tam przebywali, również zdecydował się wrócić już do domu, dlatego zaproponował, że może odprowadzić Christinę do jej samochodu, który cały czas znajdował się na parkingu niedaleko baru, w którym wcześniej przebywali. I krótko przed godziną czwartą oboje opuścili mieszkanie Pauliny. Znajomi Christiny nie mieli nic przeciwko temu, żeby wracała samochodem. Wiedzieli, że tamtego wieczora niewiele piła i z pewnością mogła spokojnie wrócić do swojego domu. Tylko że ona tam nie wróciła. Nie pojawiła się też w pracy ani w sobotę, ani we wtorek. Po ukończeniu studiów na kierunku marketing, Christina pracowała właśnie w dziale marketingu w niewielkiej firmie i jej pracodawca uważał ją za dobrego i rzetelnego pracownika. Nigdy wcześniej nie zdarzało jej się, aby nie pojawiła się w pracy, uprzednio o tym ich nie informując. Już od soboty próbowali się z nią skontaktować, ale od razu włączała się poczta głosowa. To również nie było do Christiny podobne, aby nie odbierała telefonu.
Kiedy nie pojawiła się w pracy dwa dni z rzędu, jej pracodawca postanowił zadzwonić do znajomej dziewczyny. Może ona wie, co się dzieje z Christiną. Ale ponieważ nie miała pojęcia, gdzie może ona przebywać, skontaktowała się z mamą dwudziestotrzylatki. Może Christina pojechała do niej. Ale jej mama także nie wiedziała, gdzie może być jej córka. Nie mieszkały już razem. Tak naprawdę to mieszkała w zupełnie innym stanie i od Christiny dzieliło ją czterysta kilometrów. Trudno było jej odpowiedzieć na takie pytanie. Ale natychmiast jak dowiedziała się o tym, że Christina nie pojawiła się w pracy i że nie wiadomo, gdzie się znajduje, zaczęła dzwonić. Najpierw do Huntera, chłopaka Christiny, tylko że on nie odbierał od niej telefonu. Próbowała też ustalić, czy jej córka nie znajduje się w domu jej byłego męża, ale tam też jej nie było. Wszyscy zaczęli wtedy dzwonić do każdego znajomego dwudziestotrzylatki, jakiego tylko kojarzyli. Przecież ktoś musi wiedzieć, gdzie może ona być. Ale nikt nie widział jej po tym, jak w sobotę rano opuściła dom swojej przyjaciółki razem z Enrique. To on szedł razem z nią w kierunku samochodu. Kiedy rodzice dziewczyny rozmawiali z nim przez telefon, dowiedzieli się, że faktycznie szli razem do pewnego momentu, ale jak już byli blisko parkingu, gdzie znajdował się samochód Christiny, ich drogi się rozeszły. On poszedł w stronę swojego samochodu, a Christina, rozmawiając z kimś przez telefon, poszła do swojego auta. To był ostatni raz, kiedy ją widział. Kiedy w końcu rodzicom Christiny udało się dodzwonić do Huntera, okazało się, że tamtej soboty dziewczyna nie wróciła do ich wspólnego domu. Chłopak był przekonany, że zatrzymała się w domu swojego ojca, a ponieważ wiadomości, jakie wysyłali do siebie sobotniej nocy, nie należały do najmilszych, pomyślał, że może nie chce z nim przez jakiś czas rozmawiać. Nawet nie pomyślał o tym, aby zadzwonić do niej czy do jej ojca, aby upewnić się, czy tam przebywa. Wszystko to wydawało się coraz bardziej niepokojące, dlatego też we wtorek zgłoszono zaginięcie dwudziestotrzylatki. Jej ojciec, dzwoniąc na policję, przekazał im wszystkie istotne informacje, łącznie z marką i numerami rejestracyjnymi samochodu, którym jeździła. Mogło to się okazać pomocne w ustaleniu, w jakim kierunku pojechała tamtej soboty. Jeszcze tego samego dnia, około północy, policji udało się odnaleźć samochód Christiny. Nie było problemu z jego odnalezieniem, ponieważ był w dalszym ciągu zaparkowany tam, gdzie go Christina zostawiła. Wciąż znajdował się na parkingu przy barze, w którym ze znajomymi spędzała noc z piątku na sobotę. Nie było nic niepokojącego w wyglądzie tego samochodu. Wyglądał jak wiele innych samochodów na parkingu. Nie było widać żadnych uszkodzeń, drzwi były pozamykane, a w środku nie znajdowało się nic, co mogłoby świadczyć o tym, że dziewczyna dotarła do samochodu. Nie było ani jej telefonu, ani torebki. Ojciec dziewczyny, który posiadał zapasowe kluczyki do tego auta, przywiózł je od razu policjantom, którzy znajdowali się na tym parkingu. Ale po otwarciu drzwi nie znaleziono nic, co pomogłoby w ustaleniu, gdzie może być dwudziestotrzylatka.
Rozpoczęto poszukiwania Christiny. Szukała jej policja, ale również rodzina dziewczyny, jej znajomi, jak również osoby, które nigdy jej nie znały. Rozwieszali oni plakaty ze zdjęciem i informacjami dotyczącymi Christiny, rozdawali ulotki, a nawet rozmawiali z ludźmi mieszkającymi w okolicach tego parkingu. Niestety tamtej soboty nikt nie widział dwudziestotrzylatki. Policjanci zajęli się przeszukiwaniem wszystkich poziomów parkingu, ale kiedy na żadnym z nich nie znaleziono nic, co mogłoby należeć do Christiny, zdecydowano się na użycie luminolu. Może w ten sposób uda im się odnaleźć jakieś ślady krwi wskazujące na to, że coś złego mogło się jej przydarzyć. Ale nigdzie nie było takich śladów. Trudno było ustalić, co się mogło stać z Christiną. Śledczy rozmawiali z wszystkimi osobami, z którymi przebywała tamtego dnia. Chcieli uzyskać jak najwięcej informacji, w szczególności od Enrique, z którym szła do swojego samochodu. Ale chłopak przekazał im to samo, co wcześniej mówił rodzicom dziewczyny. Szli oni razem, ale w pewnym momencie ich drogi się rozeszły. Było to już niedaleko parkingu, gdzie Christina zostawiła swoją Toyotę. Enrique zaparkował swoje auto na innym parkingu, dlatego też poszedł w innym kierunku. Nie widział Christiny wsiadającej do jej auta, nie wiedział, co się z nią działo po tym, jak już się rozstali. Policjanci chcieli sprawdzić samochód chłopaka, czemu on się nie sprzeciwiał. Cały czas współpracował z policją i był w stanie zrobić wszystko, jeśli to ułatwi odnalezienie dziewczyny. Sprawdzono jego auto, ale nie znaleziono tam nic niepokojącego. Było wyjątkowo czyste, co czasami może się wydawać podejrzane, ale jak się dowiedzieli, Enrique był jedną z tych osób, które przesadnie dbają o swój samochód. W przeciwieństwie do samochodu Christiny, w którym znajdowało się wiele śmieci, jego auto zawsze było dokładnie wysprzątane. Po tym, jak chłopak został przesłuchany, a jego samochód sprawdzono, śledczy doszli do wniosku, że nie jest on człowiekiem, który mógłby być odpowiedzialny za zaginięcie Christiny. Musieli szukać dalej. I jak to zazwyczaj bywa, ich uwaga skupiła się na chłopaku dwudziestotrzylatki Hunterze. Policjanci dowiedzieli się od rodziny dziewczyny, że ich związek nie należał do idealnych. Hunter spędzał dużo czasu nie z nią, a ze swoimi znajomymi, zostawiając Christinę samą w domu. Często czuła się samotna w tym związku i według tego, co twierdziła jej mama, Christina zamierzała ten związek zakończyć. Ostatnie wiadomości, jakie para wymieniała między sobą tamtej nocy, tylko mogły to potwierdzać. Hunter wcale nie przejmował się swoją dziewczyną. Wraz ze znajomymi przebywał w Dallas około dwudziestu pięciu minut drogi samochodem i jeżeli mu na niej zależało, mógł bez problemu przyjechać po nią tamtej soboty. Kiedy Christina zaczęła go prosić o to, by ją odebrał, pisząc mu nawet, że zgubiła kluczyki od auta, on zaczął ją ignorować i przestał odpisywać na es em esy.
Ale kiedy Hunter rozmawiał ze śledczymi, przekazał im, że z jego strony tak to nie wyglądało. Nie chodziło o to, że ją ignorował. Po prostu w tym czasie sam dobrze się bawił w gronie swoich znajomych i nie zwracał dużej uwagi na to, czy otrzymuje jakieś wiadomości, czy też nie. W tamtym momencie telefon nie był dla niego najważniejszy. W trakcie przesłuchania chłopak był bardzo zdenerwowany, cały się trząsł, z wielką trudnością przychodziło mu wypowiadanie kolejnych słów. Przyznał się do tego, że od dnia, kiedy dowiedział się o zaginięciu swojej dziewczyny, czuł się bardzo źle. Nie mógł sobie poradzić ze swoimi emocjami. Zdawał sobie sprawę z tego, że gdyby wtedy pojechał po nią tak jak go prosiła, ta sytuacja nie miałaby miejsca. Nie doszłoby do tego zaginięcia i Christina byłaby razem z nim. Tylko że śledczy nie wiedzieli, czy te jego emocje były prawdziwe, czy zachowywał się tak, ponieważ chciał, aby myśleli, że cierpiał z powodu zaginięcia dwudziestotrzylatki. Może to on był za to odpowiedzialny i chciał w ten sposób odwrócić uwagę śledczych od swojej osoby. W końcu był jedyną osobą, która nie uczestniczyła w poszukiwaniach Christiny. Setki mieszkańców Plano i nie tylko przeszukiwało miasto oraz jego okolice w nadziei, że uda im się odnaleźć dziewczynę bądź cokolwiek, co mogło do niej należeć. Ale w żadnym z tych poszukiwań nie uczestniczył Hunter. Nikt nie spodziewał się po nim takiego zachowania i z pewnością wszyscy zwrócili na to uwagę. Dziwne było też to, że Hunter nie chciał się zgodzić, aby policjanci przejrzeli jego telefon. Takie zachowanie było podejrzane. Czyżby miał on coś do ukrycia? Kiedy w końcu po jakimś czasie chłopak zdecydował się na przekazanie policji swojego telefonu, zauważyli oni, że wiele wiadomości, jakie wcześniej wymieniał ze swoją dziewczyną, zostało usuniętych. Dlaczego to zrobił i czy to one były powodem, dla którego wcześniej nie chciał policjantom pozwolić na sprawdzenie telefonu? Śledczy w tamtym momencie nie mieli żadnych dowodów na to, że to on mógł być w jakikolwiek sposób powiązany z zaginięciem Christiny. Równie dobrze mogła to być zupełnie przypadkowa osoba, którą dziewczyna mogła na przykład spotkać na parkingu, gdzie znajdował się jej samochód. Rozpoczęto sprawdzanie wszystkich kamer monitoringu, jakie znajdowały się na drodze z mieszkania Pauliny na parking oraz w okolicach tego parkingu. Szybko udało się zauważyć na nagraniach piątkę znajomych kierującą się do mieszkania przyjaciółki Christiny, a niecałe dwie godziny później dwudziestotrzylatkę idącą w towarzystwie Enrique. Wyglądali całkiem normalnie, dwójka spacerujących osób. Nie sprawiali wrażenia ani pijanych, ani tym bardziej czegokolwiek wystraszonych. Zachowywali się całkiem naturalnie.
Nic nie przykuło uwagi śledczych aż do momentu, kiedy na nagraniach zobaczyli, że zarówno Christina, jak i Enrique weszli na parking znajdujący się przy barze. Nie byłoby w tym nic podejrzanego, gdyby nie fakt, że Enrique zeznał w trakcie przesłuchania, że ich drogi rozeszły się wcześniej, ponieważ jego samochód był zaparkowany w zupełnie innym miejscu. Na nagraniach wyraźnie jednak było widać, że wcale tak nie było. Szli razem aż do parkingu. Kiedy śledczy wezwali Enrique na kolejne przesłuchanie, w trakcie którego mógł zobaczyć to nagranie, chłopak tłumaczył się tym, że nie był całkiem trzeźwy tamtej nocy i mógł nie zapamiętać wszystkiego dokładnie. Najwidoczniej nie rozeszli się wcześniej tak, jak mu się wydawało, a szedł razem z Christiną i przeszedł przez parking, na którym znajdował się jej samochód i stamtąd poszedł w kierunku swojego samochodu. Istniała taka możliwość, gdyby nie to, że policjanci byli w posiadaniu jeszcze jednego nagrania, tym razem z kamery znajdującej się niedaleko wyjazdu z parkingu. Wyraźnie widać na nim, że mniej więcej trzy minuty po tym, jak Christina weszła tam razem z Enrique, samochód chłopaka wyjeżdża właśnie z tego parkingu. Nie z żadnego innego, z tego samego, na którym Christina zostawiła swoje auto. I kiedy pokazano mu to nagranie i poproszono o wytłumaczenie, w jaki sposób mógł wyjechać samochodem z tego parkingu, skoro podobno był on zaparkowany w zupełnie innym miejscu, Enrique cały czas zasłaniał się słabą pamięcią, jeśli chodziło o wydarzenia z tamtej nocy. Być może jednak parkował w tym samym miejscu co Christina, przynajmniej na to wskazywały nagrania. Nie zwrócił jednak uwagi na to, co się z nią działo. Nie wiedział, czy wsiadła do swojego samochodu, czy wyjechała z tego parkingu przed nim, czy została tam, kiedy on już wyjeżdżał. To było troszkę podejrzane, ponieważ jak ustalono, ich samochody były zaparkowane prawie obok siebie. Między nimi znajdował się tylko jeden pojazd. Raczej powinien zauważyć, czy Christina wsiadła do auta, czy nie. Ale fakt, że tego nie wiedział, nie świadczył jeszcze o tym, że był odpowiedzialny za jej zniknięcie. Może faktycznie nie był całkiem trzeźwy, przez co nie był w stanie dostrzec i zapamiętać wszystkiego. W międzyczasie wykluczono Huntera z grona podejrzanych. Logowanie jego telefonu wskazywało na to, że tamtej nocy znajdował się w Dallas, dokładnie tak, jak mówił śledczym. Ale było jeszcze coś, co potwierdzało ze stuprocentową pewnością, że był właśnie tam. Albowiem dwudziestego dziewiątego sierpnia, kiedy był w Dallas, próbował sprzedać komuś niecałkiem dozwolone środki. Tylko że nie wiedział, że ta osoba była policjantem. To właśnie fakt, że zajmował się sprzedawaniem różnych używek, był powodem, dla którego nie chciał oddać śledczym swojego telefonu.
Trzy miesiące po zaginięciu Christiny w grudniu dwa tysiące czternastego roku Hunter został aresztowany jako podejrzany o bycie członkiem większej grupy zajmującej się handlem używkami, za co później został skazany na trzydzieści trzy miesiące pozbawienia wolności. Nie miało to jednak nic wspólnego z zaginięciem jego dziewczyny, a to, że tamtego wieczora próbował je sprzedać policjantowi, tylko dało mu alibi i pozwoliło go skreślić z listy podejrzanych. Śledczy skupili się wtedy na Enrique. Już wcześniej przyłapali go na kłamstwie, ale to nie była jedyna rzecz, jaka nie zgadzała się z tym, co przekazał uprzednio policji. Na pierwszym przesłuchaniu powiedział, że w momencie, w którym pożegnał się z Christiną, ona rozmawiała z kimś przez telefon. Nie wiedział z kim i o czym, ponieważ w tamtym czasie on sam rozmawiał przez telefon ze swoją dziewczyną. Kiedy śledczy chcieli, aby pokazał im telefon, aby potwierdzić, że tak naprawdę było, przypomniało mu się, że jednak nie rozmawiał z dziewczyną, a tylko pisali do siebie wiadomości. Nie mógł ich jednak pokazać śledczym, ponieważ w jego telefonie stare wiadomości automatycznie same się kasowały po jakimś czasie. Ale pomimo tego, że były wykasowane, śledczy byli w stanie ustalić, o której godzinie Enrique rozmawiał ze swoją dziewczyną, a o której wysyłał do niej es em esy. I okazało się, że ponownie Enrique mijał się z prawdą. Nie pisał w nocy do swojej dziewczyny. Wymieniali oni sporo wiadomości w piątek wieczorem między godziną dwudziestą drugą zero dwie a dwudziestą drugą czterdzieści cztery. Zanim się pożegnali, jego dziewczyna chciała, aby Enrique do niej zadzwonił, ale on napisał tylko, że czuje się bardzo zmęczony i że zobaczą się następnego dnia. Nie wspomniał jej ani słowem, że znajduje się właśnie w mieszkaniu swojej znajomej i ma zamiar z całą grupą ludzi wyjść do baru. Jego dziewczyna była przekonana, że Enrique znajduje się w swoim domu. Po tym, jak się pożegnali przed godziną dwudziestą trzecią, Enrique nie pisał do niej przez całą noc. Pierwszego es em esa wysłał jej dopiero w sobotę rano o godzinie dziesiątej pięćdziesiąt dwie. Wszystkie te informacje wskazywały na to, że Enrique po raz kolejny próbował okłamać śledczych. Ale w trakcie przesłuchania chłopak był całkowicie zrelaksowany, nie było widać po nim żadnego zdenerwowania. Cały czas współpracował też z policją i odpowiadał na wszystkie zadane przez nich pytania. Patrząc na jego zachowanie, można było wywnioskować, że raczej nie miał on nic wspólnego z zaginięciem dwudziestotrzylatki. Chyba że był tak świetnym aktorem i potrafił panować nad swoimi emocjami. Jednak trudno było nie zauważyć śladów, jakie znajdowały się na jego ciele, głównie na ramionach i dłoniach. Znajdowało się tam wiele zadrapań i siniaków, które chłopak tłumaczył tym, że doszło do tego, kiedy próbował wymienić koło w swoim samochodzie. Osoby, z którymi pracował, potwierdziły później, że te ślady na jego ciele pierwszy raz zauważyli, kiedy przyszedł do pracy trzydziestego sierpnia. Powinien rozpocząć zmianę o godzinie ósmej, ale przyszedł tam dopiero o dziesiątej pięćdziesiąt jeden.
Kiedy współpracownicy zapytali go o to, co mu się stało, że jego ręce tak wyglądają, Enrique powiedział im, że poprzedniej nocy bił się z kimś w barze. Ta sama osoba ugryzła go w przedramię, stąd widoczne były ślady ugryzienia. Jednak żadna z osób, z którymi spędzał wieczór w barze, nie mogła potwierdzić, że widziała te ślady na rękach Enrique, kiedy był z nimi w tym lokalu, a później w domu Pauliny. Śledczy mieli coraz więcej wątpliwości co do Enrique i ponownie sprawdzono jego samochód, tym razem dokładnie szukając, czy nie ma tam śladów krwi lub włosów i włókien, które mogłyby świadczyć o tym, że Christina znajdowała się w jego samochodzie. Enrique w trakcie przesłuchania przyznał, że nigdy nie przebywała w jego aucie, więc jeżeli znaleziono by cokolwiek, co by potwierdzało, że było inaczej, oznaczałoby to, że kłamał. Ale jego samochód po prostu lśnił czystością. Nie znaleziono tam nawet jednego włosa, o śladach krwi już nie wspominając. Śledczy musieli w innym miejscu szukać odpowiedzi na pytanie, gdzie jest Christina. I sprawdzono wówczas konta bankowe, zarówno jej, jak i Enrique. Może w ten sposób dowiedzą się, co się stało z dwudziestotrzylatką. Ale oprócz tego, że z piątku na sobotę płaciła swoją kartą w barze, nie było już żadnych więcej transakcji na jej koncie. Po wyjściu z baru dziewczyna nie używała swojej karty ani razu. Jeżeli chodziło o wyciągi z konta Enrique, to podobnie jak Christina płacił on swoją kartą w barze, ale później w sobotę rano około godziny dziesiątej tankował paliwo na stacji znajdującej się niedaleko swojego domu. Może nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie fakt, że przeglądając jego wyciągi z konta, śledczy ustalili, że Enrique tankował swój samochód dość regularnie. Pomiędzy każdym tankowaniem upływało zazwyczaj od dziesięciu do jedenastu dni. Tym razem zatankował auto już po pięciu dniach od ostatniego tankowania. Czy to mogło oznaczać, że tamtej nocy wybrał się w dłuższą trasę? Aby to ustalić, śledczy sprawdzili, gdzie logowała się jego komórka tamtej nocy. To samo zrobiono w stosunku do telefonu Christiny. I jak się okazało, po opuszczeniu parkingu obydwa telefony logowały się do tych samych masztów. Enrique nie pojechał od razu do swojego domu. W pierwszej kolejności skierował się na autostradę i w tamtym momencie Christina musiała być razem z nim, na co wskazywały logowania ich telefonów. W pewnym momencie telefony przestały się jednak logować do tych samych masztów. Komórka Christiny o czwartej czterdzieści osiem przestała działać. Najprawdopodobniej bateria rozładowała się całkowicie, bo już wcześniej wspomniała w wiadomościach wysyłanych Hunterowi, że niedługo może jej się rozładować telefon. A Enrique dojechał w okolice miejscowości Anna, po czym zaczął wracać do swojego domu, gdzie pojawił się dopiero o godzinie piątej trzydzieści dwie.
Było wiele poszlak, które wskazywały na Enrique jako na osobę, która mogła wiedzieć, co się stało z Christiną, ale śledczy nie mieli na to jeszcze żadnego dowodu. Wszystko się zmieniło, kiedy to sprawdzili nagrania ze stacji benzynowej, na której w sobotę rano Enrique tankował samochód. Widać na tych nagraniach, jak chłopak próbuje wyczyścić auto, ale nie tak jak większość kierowców, którzy myją przednią czy tylną szybę. On próbował wyczyścić tylny zderzak i dolną część klapy bagażnika. To nagranie sprawiło, że śledczy postanowili ponownie sprawdzić samochód chłopaka. Tym razem skupili się na tylnej części auta, tej, którą Enrique starał się wyczyścić. Gołym okiem nie można było nic dostrzec, ale dokładnie sprawdzono uszczelkę bagażnika i kiedy otrzymano wyniki, okazało się, że znaleziono tam D N A, które pasowało do D N A Christiny. A to już był dowód na to, że dziewczyna nie dość, że musiała się znajdować w samochodzie Enrique, to jeszcze w jego bagażniku. Kolejnym potwierdzeniem na to, że miał on coś do ukrycia przed policją, była karteczka, jaką znaleziono w jego koszu na śmieci. Była to niewielka kartka, na której w języku hiszpańskim zapisano listę czterech rzeczy. Na pierwszym miejscu znajdowała się czarna koszula, a dalej wiadomości od dwudziestego dziewiątego sierpnia, rachunki bankowe oraz rachunki telefoniczne. Tego wieczora, kiedy zaginęła Christina, czyli z dwudziestego dziewiątego na trzydziestego sierpnia, Enrique miał na sobie czarną koszulę, co potwierdziły nagrania z kamer monitoringu. Najwyraźniej chłopak zrobił sobie listę rzeczy, które mogą na niego wskazywać jako odpowiedzialnego za to, co się stało z Christiną. Ale pomimo tego, że wiele wskazywało na jego udział w zaginięciu dwudziestotrzylatki, on cały czas nie przyznawał się do winy. Sądził, że został fałszywie oskarżony. On nigdy by jej nie skrzywdził. Sam siebie uważał za jedną z najmilszych osób na świecie. Mimo jego zapewnień o swojej niewinności, został on aresztowany w grudniu dwa tysiące czternastego roku i postawiono mu zarzuty porwania Christiny. Proces w tej sprawie rozpoczął się w sierpniu dwa tysiące szesnastego roku. Od zaginięcia dziewczyny minęły już dwa lata, a w dalszym ciągu nie udało się ustalić, co się z nią stało. Śledczy podejrzewali, że już nie żyje, ale pomimo tego, że przeszukiwano teren wokół parkingu, gdzie była widziana po raz ostatni, oraz tereny wokół miejsca, do którego pojechał Enrique zaraz po wyjechaniu z tego parkingu, nigdzie nie udało się odnaleźć ani jej, ani cokolwiek, co do niej należało. Z tego też powodu Enrique nie został oskarżony o morderstwo, a postawiono mu zarzuty porwania Christiny. Przysięgli długo zastanawiali się nad wyrokiem. Obrady zajęły im dwa dni, ale kiedy wrócili na salę sądową, ogłosili, że Enrique został uznany winnym porwania dwudziestotrzylatki. Został za to skazany na dożywotnie pozbawienie wolności z możliwością wcześniejszego zwolnienia warunkowego po trzydziestu latach spędzonych w więzieniu.
Enrique najprawdopodobniej spędzi resztę swojego życia za kratkami, ale w tamtym momencie nie to było najważniejsze dla rodziny Christiny. Ponieważ nie przyznawał się on ani do jej porwania, ani do morderstwa, nie dowiedzieli się oni, co się z nią stało tamtej nocy. Nie zamierzali się jednak poddawać. W dalszym ciągu na własną rękę prowadzili poszukiwania, spotykając się prawie każdej soboty w grupie sześciu, ośmiu osób i przeszukując tereny wokół miejscowości Anna, do której w roku dwa tysiące czternastym pojechał Enrique. Im nie udało się odnaleźć Christiny, ale w marcu dwa tysiące osiemnastego roku w miejscowości Anna odnaleziono czaszkę i kości oraz damską bieliznę i sukienkę. Natrafili na to pracownicy, którzy wycinali drzewa, przygotowując teren pod budowę nowych domów. Ten teren został przeszukany w roku dwa tysiące czternastym, ale najwidoczniej przeoczono to miejsce, w którym znajdowało się ciało Christiny. Początkowo trudno było ustalić, czy to na pewno jest ona, ale ostatecznie potwierdzono, że odnaleziono szczątki dwudziestotrzylatki. tysiąc dwieście osiemdziesiąt pięć dni po zaginięciu udało się ją odnaleźć. Nie można było ustalić, co było przyczyną jej śmierci. Nie wiadomo też, czy Enrique zostaną postawione zarzuty morderstwa i będzie przeprowadzony nowy proces. Póki co nic takiego się nie wydarzyło, a ponieważ Enrique otrzymał już wyrok dożywotniego pozbawienia wolności, istnieją duże szanse na to, że kolejny proces nie będzie przeprowadzony. To jest już koniec tej historii. Dziękuję za wysłuchanie jej do końca. Do usłyszenia. Cześć.